No to śmiało, to zacznijmy wejść.
Okej. Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, z nami dziś pan prezes Grzegorz Braun, wiceprezes Roman Fritz, profesor Włodzimierz Osadczy, Jan Krysiak, sekretarz generalny naszej partii, a także Piotr Heszen z Komitetu Politycznego Korony. Szanowni Państwo, jako pierwsi od początku wojny, a może raczej należałoby powiedzieć operacji na Ukrainie, podnosiliśmy hasło Stop Ukrainizacji Polski. I mimo że wy, drodzy Państwo, Polacy na co dzień z własnego doświadczenia bardzo dobrze wiecie, że nie jest to tylko hasło, że jest to otaczająca nas, przygnębiająca i niepokojąca rzeczywistość, to na polskiej scenie politycznej tylko Konfederacja Korony Polskiej miała odwagę tę rzeczywistość nazwać po imieniu. Wszyscy inni na nasze apele, na nasze przestrogi w tym względzie pozostawali głusi. I dlatego, że pozostawali i głusi, i bezczynni, dziś już nie wystarczy przestrzegać Polaków przed ukrainizacją. Dziś trzeba przestrzegać przed banderyzacją Polski. A jak ta banderyzacja w naszym kraju się objawia? Wystarczy wspomnieć stawiane Polsce z najwyższą, najwyższą bezczelnością warunki, po spełnieniu których Ukraina łaskawie byłaby skłonna pozwolić na ekshumację polskich ofiar ludobójstwa ukraińskiego na Wołyniu, na Kresach Wschodnich. I te zniewagi wobec Polski regularnie, przynajmniej od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wysuwa i artykułuje zarówno szef ukraińskiego I P N-u Anton Drobowycz, jak i szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Ukrainy Andrii Sybicha. A jakie są to warunki? To, drodzy Państwo, uwaga, odnowienie obiektów ku czci zbrodniarzy, ludobójców i zwyrodnialców O U N U P A. Tak, banderowska Ukraina pluje nam w twarz, pluje na Polskę, a władza w Polsce udaje, że deszcz pada i przynajmniej od dwunastego listopada ubiegłego roku na polecenie pana Pawła Kowala, przypomnijmy, szefa Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą, przeprowadza się inwentaryzację pomników zbrodniarzy na terenie naszego kraju. I nie chodzi tu tylko o Lubelszczyznę, nie tylko o Podkarpacie i Górę Monasterz. To jest kompleksowy program obejmujący całą Polskę, jeśli chodzi o spis i inwentaryzację tego typu obiektów. I macza w tym swoje palce, ma tu swój wkład również Polski Instytut Pamięci Narodowej z szefem Karolem Nawrockim. Drodzy Państwo, w międzyczasie szykanowany jest Społeczny Komitet Usuwania Banderowskich Upamiętnień w Polsce. Mamy w kraju coraz więcej miejsc, w których pojawiają się symbole banderowskie, banderowskie postaci, portrety. Wrocław, miasto partnerskie Lwowa, milcząco wspiera odbudowę Muzeum Szuchewycza we Lwowie, a sądy w Polsce w międzyczasie dorobiły się precedensu w postaci wyroku skazującego za, i tutaj cytuję, obrazę narodu banderowskiego. Mówię o sądzie rejonowym Wrocław Śródmieście, a pani sędzia, która wydała ten skandaliczny, haniebny wyrok, nazywa się Aneta Talaga. Tak więc, drodzy Państwo, my już nie mamy u władzy sług narodu ukraińskiego. To już są słudzy banderowców. Dlatego tym bardziej i tym głośniej trzeba nam podnosić hasło, które jako pierwszy wyartykułował nasz prezes, pan Grzegorz Braun: stop banderyzacji Polski i stop banderyzacji polskiej racji stanu. Zapraszam teraz do wypowiedzi pana profesora Włodzimierza Osadczego.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Dziękuję przede wszystkim klubowi Konfederacji Korony Polskiej za zaproszenie mnie na to spotkanie. Proszę Państwa, to co przed chwilą powiedziała pani Marta, jest jednym z elementów, ja bym powiedział, strategicznych, egzystencjonalnych, związanych z istnieniem narodu i państwa polskiego. Rzeczpospolita prawdopodobnie w tej chwili jest jedynym państwem, które toleruje to, że gdzieś w dołach, w kniejach, na, na wysypiskach śmieci poniewierają się szczątki. No, przejęta jest mniej więcej liczba dwustu tysięcy Polaków, którzy nie doczekali się po śmierci właściwego pochówku i uczczenia. Dzięki wysiłkom pana Grzegorza Brauna, też tej formacji, którą reprezentuje, sprawa wydobyła się z getta. Wiemy, że za czasów poprzednich, za czasów rządów tak zwanej prawicy, sprawa była na liście tabu, o tym nie wolno było mówić. W tej chwili chciałbym na początku może roku, tak też optymistycznie w przyszłość patrząc, powiedzieć, że wydobyła się z tego getta i pan premier o tym mówi. I mówi, prawda, tam pan, pan minister spraw zagranicznych, oczywiście nastają, jak to Pismo Święte mówi, w porę i nie w porę posłowie z P S L-u, pan minister Kosiniak-Kamysz ciągle upomina się. Także ta sprawa wyszła z getta, stała się już elementem integralnym polityki polskiej. W tej chwili najważniejszą rzeczą jest uporządkowanie tej sprawy. Musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Mamy do czynienia z ideologią banderowską, która stała się ideologią obowiązującym na, obowiązującą na terenie państwa ukraińskiego, obowiązującą na wskroś przesiąkła społeczeństwo ukraińskie. Więc tutaj nie możemy czekać na, na jakieś uczciwe kroki i uczciwie wyciągniętą rękę, żeby dojść do prawdy i zadośćuczynić względem ofiar.
Musimy wyartykułować z całą mocą y, sprawę ekshumacji i zadośćuczynienia względu, względem pomordowanych Polaków. Musi być to strategiczny cel państwa polskiego. Nie, nie do wyobrażenia było na przykład sytuacja, gdyby w sytuacji Żydów dwieście tysięcy ofiar poniewierało się i nie znalazło należytego spoczynku. To nie jest sprawa do dyskusji z stroną ukraińską, to jest sprawa strategiczna państwa polskiego i musi się znaleźć na liście priorytetów jako jeden z pierwszych. Musimy też sobie zdawać sprawę, że yy, musimy zdawać sprawę, że dopóty, dopóki też ustawodawczo ta sprawa nie zostanie uregulowana, trudno nam będzie się połapać w tym wszystkim. Yy, Ponieważ wiemy, że od czasu do czasu pojawiają się medialne informacje, że nastąpił przełom i tak dalej. To już słyszymy od dłuższego czasu. Żadnego przełomu nie ma i nie można się spodziewać na to, że potępiona zostanie ideologia banderyzmu w państwie, które jest wybudowane na tej ideologii. Więc musimy jako Rzeczpospolita tutaj wyraźnie powiedzieć, a to już Sejm uczynił w uchwale dwa tysiące szesnastego roku, że została dokonana zbrodnia ludobójstwa na narodzie polskim. Zostali wytypowani ludobójcy, formacje zostały wytypowane ludobójcze. Więc, proszę Państwa, nie ma miejsca, muszą być konsekwencje pociągnięte z tej uchwały. Pierwsza sprawa, musi być, muszą być potępieni oprawcy i żadnych upamiętnień na terenie Rzeczypospolitej oprawców, os- osób i formacji winnych ludobójstwa nie powinno być. Tak jak pan premier mówi o bezwarunkowym poparciu Ukrainy, musi tak, prawda, wybrzmieć też teza o bezwarunkowym, bez, bez, bezwarunkowej, bezwarunkowym żądaniu ekshumacji i zadośćuczynienia. Sprawa zadośćuczynienia też jest sprawą ogromnie ważną, ponieważ fakt ludobójstwa stwierdzony w sposób jurydyczny, w sposób polityczny pociąga odpowiedzialność. Więc, prawda, pra, strona polska ma prawo rościć sobie zadośćuczynienie wszelkie przewidziane na mocy popełnienia zbrodni ludobójstwa, ludobójstwa, a przypomnijmy, że państwo, z którym mamy do czynienia za wschodnią granicą, hołduje tym zasadom. Więc mi się wydaje, że postawienie wszystkich spraw w sposób klarowny pomoże nam wybrnąć z tej zapaści, w której jesteśmy, ale jakoś światełko już tam z przodu widać z mojej perspektywy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan Piotr Heszen, zapraszam.
Szanowni Państwo, ja mam do powiedzenia dziś tylko jedno. Co możemy zrobić, żeby pochować ofiary rzezi wołyńskiej, tego ludobójstwa ze szczególnym okrucieństwem? Możemy to zrobić jedynie chowając te polityczne trupy, te chodzące trupy także po tym budynku do trumny z napisem koniec takiej polityki. I tutaj wśród nas stoi jedyny kandydat na prezydenta dwa tysiące dwudziestego piątego, który pojawił się nieprzypadkowo, a w sposób zaplanowany na odsłonięciu pomnika ofiar rzezi wołyńskiej w Domostawie. I ten komunikat chcę podkreślić, nie będę więc już przedłużał. Nic więcej być może na razie nie możemy zrobić, ale to możemy zrobić. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję, zapraszam pana Jana Krysiaka.
Konfederacja Korony Polskiej uważa, że w dobrze urządzonym państwie prawda powinna być chroniona prawnie, a prawda historyczna chroniona w szczególności, dlatego że jest ona fundamentem definicji narodu, a ten jest, a przynajmniej powinien być, podmiotem polskiej racji stanu. I w tej sytuacji, jeśli ktoś uważa, że Wołyń to taka ogólna tragedia, jeśli ktoś mówi o jakiejś symetrii sprawstwa, jeśli ktoś nie uważa, że to było ukraińskie ludobójstwo na Polakach, jeśli ktoś uważa, że można handlować zgodą na pochówek, jeśli ktoś myśli, że Ukraińcy mogą czcić banderowców, no bo to jest młody naród i jeszcze się nie dorobił prawdziwych bohaterów, to jest po prostu ignorantem, któremu nie należą się negocjacje, ale należy się wychowanie. Wielką szkodą dla Polski jest nie tyle to, że władze ukraińskie stawiają się w szeregu takich ignorantów, ale to, że polskojęzyczne władze antypolskie psują naród ukraiński poprzez oddawanie, przekazywanie zasobów, a to pieniędzy, a to uzbrojenia, a to oddają całe połacie naszego bezpieczeństwa, zamiast wychowywać ten naród do prawdy. A niestety wielu Polaków nadal za taką władzą głosuje. Mamy nadzieję, że już w najbliższych wyborach to się po prostu zmieni. I te mechanizmy, o których tutaj teraz powiedziałem, właśnie nazywamy nieznośną banderyzacją polskiej racji stanu. Dziękuję.
Dziękuję, pan poseł Roman Fritz.
Tak, skojarzyło się po tym, co powiedziała pani Marta Czech, nasz rzecznik prasowy, że są te koneksje pomiędzy Lwowem a Wrocławiem. Dokładnie tak samo wygląda kwestia mojego miasta, czyli Rybnika, z miastem partnerskim Stanisławowem Iwano-Frankiwskiem. Tamta Rada Miejska w Iwano-Frankiwsku również dała, uchwaliła taką, taką uchwałę już parę lat temu, że honorowymi obywatelami miasta są najwięksi ludobójcy i zwyrodnialcy, jakich ziemia nosiła, czyli Roman Szuchewycz i Stepan Bandera. Ekshumacje. Wszyscy mówią o ekshumacjach naraz na Wołyniu i w innych terytoriach byłych kresów drugiej Rzeczpospolitej, również Małopolski Wschodniej, wschodnich kresów oczywiście.
E, Szanowni Państwo, kubeł zimnej wody. Ekshumacje tam już były. I miały miejsce już latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w miejscowości Ostrówki. Toczyły się potem z przerwami aż do drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Polscy archeolodzy wydobyli szczątki około blisko pięciuset ofiar, polskich ofiar tej straszliwej rzezi. Wstrzymano tę ekshumację prawdopodobnie dlatego, że, uwaga, przeciętna wieku ofiar tych straszliwych prześladowań wynosiła siedem lat. A byli tam również starcy. Oznacza to, że głównym, głównymi ofiarami tych wydarzeń były niemowlęta. Były polskie niemowlęta. Nie powiem już Państwu, w jaki sposób były mordowane. Chcę tego wam oszczędzić. Ale strona ukraińska, i to jest moja teoria, moja hipoteza, wstrzymała właśnie te ekshumacje i będzie wstrzymywać nadal, właśnie dlatego, żeby świat się nie dowiedział o tym, co oni robili. Nic więcej nie powiem. Dziękuję.
Dziękujemy. Pan prezes Grzegorz Braun, zapraszam.
Szczęść Boże. Bardzo dziękuję panu profesorowi Włodzimierzowi Osadczemu nie tylko za dzisiejszą konferencję prasową, ale za to, że długoterminowo, wtedy, kiedy to jeszcze nie było modne, bo dziś na szczęście pojawiła się pewna moda, wiem, że to niezręcznie brzmi, ale jednak trudno inaczej to nazwać, na Wołyń, kwiaty lnu, kwiaty Wołynia. Pan profesor od lat, całym swoim życiem naukowym e, sam świadczy o prawdzie historycznej, no i dokumentuje, i bada, i bada głęboko, sięga do, do dziejów Wielkiej Rzeczypospolitej e, i szykuje dla nas kolejną książkę, pracę, która będzie miała, będzie po prostu niosła informacje, które mam nadzieję będą nas zbliżały do przełomu. Właśnie jak powiedział Jan Krysiak, przełomu ku prawdzie. Od siebie chciałbym zaznaczyć, że szanowni państwo, my nie mamy tutaj do czynienia ani z kwestiami uznaniowymi, po prostu fakty są takie, jakie są. Prawda jest nie własnością w depozycie tego czy innego układu rządzącego w Warszawie czy w Kijowie. Prawda jest obiektywnie możliwa do ustalenia, spenetrowania, opisania, udokumentowania. I tego się domagam. Ale chciałbym zaznaczyć jeszcze, że kwestie takie jak ekshumacje, pogrzeb Nieodzowny, by, by odbyć żałobę w życiu indywidualnym, rodzinnym, osobistym i zbiorowym, narodowym. To nie są kwestie opcjonalne. To nie jest coś, co można dyskutować i negocjować i z czego ewentualnie można by ustąpić. Tego się domaga szereg, szereg imperatywów cywilizacyjnych, prawnoustrojowych. Tam, gdzie są ofiary, tam domagają się one godnego pochówku, tak aby żyjący mogli odbyć żałobę i by mogli kultywować pamięć związaną z konkretnymi osobami, miejscami w czasie i przestrzeni. No i wreszcie bardzo poważna kwestia, kwestia prawna. Tam, gdzie miało miejsce przestępstwo, a w tym wypadku zbrodnia, zbrodnia masowa, ludobójstwo ze szczególnym udręczeniem, tam nie ma opcji. Tam prawo musi działać, ma obowiązek działać. Czy państwo wyobrażacie sobie, że w sprawie kryminalnej napaści gangu na budkę z piwem prezydent Rzeczpospolitej może powiedzieć: nie, w tej sprawie rezygnujemy z dochodzenia? Czy państwo wyobrażacie sobie, że w sprawie napaści indywidualnej czy zbiorowej, że może jakikolwiek prezydent, premier, minister, ambasador, prokurator powiedzieć: no nie, w geście dobrej woli tego akurat w przypadku nie będziemy wyjaśniać? Nie, to jest niemożliwe, więc miejmy świadomość, że fakt niedziałania polskich śledczych, prokuratorów i ich przełożonych aż do samej góry, do prezydenta, który bądź co bądź mianuje sędziów Rzeczpospolitej, to jest fakt atrofii i abdykacji państwa polskiego jako takiego. Jeśli w tej sprawie nasze państwo nie działa, to w jakiej zadziała? To nie jest kwestia li tylko pamięci odsyłającej nas do jakiejś przeszłości. To jest kwestia przyszłości. To jest kwestia bezpieczeństwa narodu polskiego, wszystkim ra- wszystkich razem i każdego z osobna w przyszłości. Jeżeli mielibyśmy w imię jakichś, no naprawdę bardzo, już nie tylko iluzorycznych, tylko po prostu jednoznacznie trzeba powiedzieć, fałszywych, fałszywych wielkości, wartości urojonych przez dyplomację warszawską, mielibyśmy odstąpić od ustalania faktów, przez dochodzenie policyjno-prokuratorskie, jeśli mielibyśmy odstąpić od osądzania tych faktów i jeśli mielibyśmy odstąpić od naturalnego, zasadnego oczekiwania zadośćuczynienia, zadośćuczynienia przez tych, którzy poczuwają się do silnych związków ze zbrodniarzami, ludobójcami, no to znaczyłoby, szanowni państwo, że wystawiamy naród polski, nasze dzieci i wnuki na śmiertelne, bez żadnej przesady, śmiertelne niebezpieczeństwo, bo to by oznaczało, że z Polakami można zrobić wszystko, że można zrobić wszystko i nie tylko nikomu nie zostanie wymierzona adekwatna kara, ale też nawet nikt na nikogo krzywo nie spojrzy. Tu się przed chwilą wydarzyła katastrofa. E,
Ale kamera ocala.
przypadek, panie pośle?
Nie ma przypadków, po prostu Polakami można zrobić wszystko.
Nie sądzę. E, tak, jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj, kończąc już tę konferencję prasową, tylko wytłumaczę publiczności, że jesteśmy w warunkach quasi-polowych, lampy stoją, ale nie zostały zapalone, ponieważ prowadzimy tę konferencję tutaj w miejscu tradycyjnie znanym i uznanym, nie zaś w sali paździerzowej Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, którą aktualne prezydium wyznaczyło na miejsce konferencji prasowych. A zatem, szanowni państwo, stop banderyzacji polskiej racji stanu, hańba Andrzejowi Dudzie, który w tych dniach, w których banderowcy i ich wnuki śmieją się Polakom w twarz, biorą na zakładników pomordowanych i ich cudem ocalałe dzieci, wnuki, prawnuki. Oni są wzięci na zakładników. Banderowcy sądzą, że przetrzymają, że poumierają ostatni z tych Polaków, którzy są skłonni, zdolni upomnieć się o prawdę. A Andrzej Duda bredzi na forach międzynarodowych o bezalternatywnej konieczności przychylenia nieba temu reżimowi, który właśnie tak dysponuje pamięcią historyczną, losem także i żywych, notabene również Ukraińców, których setkami tysięcy już posłał do grobów. Hańba Andrzejowi Dudzie, niech żyje Polska, stop i precz z banderyzacją polskiej i nie tylko polskiej racji stanu. Tak, Ukraina I jak się okazuje, również pod pewnymi względami polska przestrzeń publiczna domaga się, szanowni państwo, uwaga, denazyfikacji. Tak, denazyfikacji. Tak wyglądał ten proces w Niemczech, że kolejnym pokoleniom bardzo wyraźnie to wbito do głowy, że nie mogą, nie mogą liczyć na normalne funkcjonowanie w sferze międzynarodowej jako kontynuatorzy i prawi dziedzice zbrodniczego reżimu. I to trzeba powiedzieć Ukraińcom. Denazyfikujcie się, kochani, bo chyba lepiej, żebyście to zrobili sami, niż żeby jakieś okoliczności zmiany układów międzynarodowych was do tego potem przymuszały. Dziękujemy za uwagę.
Czy są pytania?
Tak. Po pierwsze, to ja chciałem zwrócić uwagę, że za zbrodnie na ludzkości nie ma przedawnienia zgodnie z polskim prawem, więc
Bardzo słusznie zwraca pan redaktor uwagę na to, że zbrodnie ludobójstwa w świetle polskiego prawa nie ulegają przedawnieniu, więc naprawdę nie ma dyskusji. Nie ma żadnej dyskusji i żaden polityk, publicysta, samozwańczy sędzia przed sądem historii nie ma prawa abdykować, abdykować z tego imperatywu dochodzenia, ustalania, karania i zadośćuczyniania. Nikt nie ma prawa tego uczynić.
i druga kwestia jest taka, że mówimy o zadośćuczynieniu na zamordowanych bliskich. Ja też mojego dziadka zamordowali Ukraińcy w Tarnopolu, więc mam też rodzinny po prostu przypadek. Natomiast jest kwestia jeszcze odszkodowania i zadośćuczynienia za zagrabione majątki.
To temat na kolejne konferencje prasowe, na które już w tej chwili państwa zapraszam. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. Będziemy